Po prostu wiesz. Będzie konflikt interesów, która będzie się chciał, ale Ninka się boi, nie lubi wibracji, ucieka, jak Tomek wibruje.
Nini.
Więc jak, jak siedzi i tak Tomek jej włączy, to ucieka. No. Tak, no uśmiechać, teraz się zdjęcia robią właśnie piękne. Jakie Nina, jakie miny robi do zdjęcia, się uśmiecha.
Nie krzycz tak, bo się dzieci boi.
Nina po prostu do zdjęć takie miny piękne robi. A mały no tak się chitra uśmiecha. No ma trzydzieści osiem temperaturki, zobaczymy, czy będzie mu rosła dalej, czy nie. Ale, ale Nina rączki wyciąga i próbuje wyciągać do tych zabawek.
Ninka!
No. Po prostu no, super, naprawdę. Tak pięknie, a wiesz, a wibracja na ten brzuszek pomoże, to jest to antykolkowe, tak jak są, o, jak wyciąga łapki, jak i uśmiechy są. Tomek go kręci teraz się po prostu. A tak się uśmiechał do zabawek, gadał, pięknie. Dobrze, fajnie, że już się to... A wiesz, a to jest tak, że ona też może sobie usiedzieć tam. Tak.